Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie wrap-up, podsumowanie grudnia i stycznia. Postanowiłem połączyć te dwa miesiące z różnych względów. Po pierwsze dlatego, że i w grudniu, i w styczniu nie miałem za dużo czasu na czytanie, więc żeby mieć po prostu o czym wam tutaj opowiadać, stwierdziłem, że lepiej będzie tak kolektywnie zebrać te dwa miesiące. Poza tym pod koniec grudnia jest pełno tych podsumowań roku, pełno tych rankingów, nie rankingów i żeby nie było przesytu tym materiałem, żebyście nie byli zawaleni tymi wszystkimi podsumowaniami, stwierdziłem, że łatwiej będzie zrobić taki pod koniec stycznia właśnie podsumowujący i grudzień, i styczeń. Tyle słowem wstępu, przejdźmy teraz do samych książek, które przeczytałem na przestrzeni tych ostatnich dwóch miesięcy, a było ich 6. Pierwszą pozycją jest książka, o której już mówiłem na tym kanale. Jest to 451 stopni Fahrenheita Raya Bradbury'ego, o której mówiłem w moim urodzinowym vlogu, czyli w tym filmie, w którym czytałem przez 24 godziny. Jeśli go nie widzieliście, to zapraszam. Tam jest troszkę szerzej i troszkę tak bardziej na bieżąco moje spostrzeżenia, natomiast powiem również troszkę o niej tutaj. 451 stopni Fahrenheita jest to antyutopia, jest to świat dystopijny, stworzony w połowie zeszłego stulecia. Wydaje mi się, że w 1953, ale pewności nie mam. I sam tytuł jest tutaj bardzo istotny, taki bardzo definiujący to, o czym książka jest, bo 451 stopni Fahrenheita jest to temperatura, w której zaczyna płonąć papier. I jest to o tyle istotne, że jest to w zasadzie książka o paleniu książek. Mamy tutaj świat, w którym książki się pali. Mamy strażaków, ale ci strażacy nie są dokładnym przełożeniem naszych strażaków, są w zasadzie odwrotnością. Oni jeżdżą, by podpalać, by palić książki, by palić domy, w których te książki można znaleźć, bo oczywiście posiadanie książek jest nielegalne i generalnie to jest taka główna przesłanka, to na tym się opiera cała książka, że raczej nie książki, prawda, książki złe, trzeba palić, informacja niedobra, lepiej oglądać telewizję. Jak większość zresztą tych dystopii, które pojawiały się w tamtym okresie. Natomiast jakby porównując troszkę do Orwellowskiego roku 1984, czy chociażby do Aldousa Huxleya i jego Nowego Wspaniałego Świata, 451 stopni Fahrenheita według mnie plasuje się odrobinę niżej niż te dwie pozycje. Oczywiście na piedestale, na samym szczycie stawiam tutaj Orwella, niżej troszkę Huxleya. No i Ray Bradbury na razie, ze względu na moją nieliczną znajomość dystopii, znajduje się na trzecim miejscu, dlatego że jest to książka stosunkowo krótka i przez to świat według mnie nie jest za bardzo rozbudowany, a ma potencjał. Jakby mam wrażenie, że tutaj Ray Bradbury chciał coś po prostu przekazać tą książką, chciał pokazać ten taki kierunek niebezpieczny, w którym świat może zmierzać, tą przeszłość taką i zaznaczyć pewne wartości, które są dla niego istotne. Natomiast ta powłoka, w którą oblekł te informacje, to znaczy ten świat, który wykreował, jest taki bardzo ubogi i przez to, że ta książka jest taka krótka, mam wrażenie, że to wszystko gna i człowiek nie ma czasu na zastanowienie się nad tymi informacjami. Ja nie mówię, że krótkie książki generalnie nie mogą przekazać takich wartości, bo oczywiście mogą, natomiast tutaj mam wrażenie, że gdyby ten świat był bardziej rozbudowany i gdyby pozwolono nam wsiąknąć w niego, poznać fabułę i jakby jeszcze troszkę rozszerzyć to, co chciał przekazać na przykład na więcej aspektów życia ludzi i tak dalej, to byłoby to po prostu lepsze. Dlatego ja tutaj, no mówię, plasuję się najniżej jak na razie z tych dystopii, które miałem okazję czytać, jeśli chodzi przynajmniej o ten okres przed XXI stuleciem. No i tyle, jeśli chodzi o tą książkę. Natomiast jakby ja ją polecam, bo warto się zapoznać. To jest na pewno ciekawy koncept i ciekawie przedstawiona wizja przyszłości. Natomiast no mówię, czegoś mi tutaj zabrakło. O następnej książce również kilka razy już wspominałem na tym kanale a propos różnych tagów i podsumowań, dlatego że ona mnie zaskoczyła. Nie spodziewałem się po treści tego, co otrzymałem, czego mi dostarczyła. Mowa tutaj o Języku cierni pani Leigh Bardugo. Dla niewtajemniczonych jest to zbiór opowiadań, zbiór 6 opowiadań opartych właśnie na światach z uniwersum Griszy, czyli mamy tutaj różne kraje w tym uniwersum, różne narody, można by powiedzieć, różne kultury i mamy właśnie baśnie, które są oparte na wierzeniach i pewnych tam wartościach wyznawanych właśnie przez te narody, co jest bardzo takim miłym dodatkiem do samego uniwersum Griszy, mam wrażenie, ale jako taki standalone, jako książka taka po prostu też jest świetna i właśnie jako taka mnie zachwyciła, dlatego że te baśnie, one nie przypominają tych zwykłych baśni, które znamy z dzieciństwa, bo to właśnie te opowiadania są bardziej takie baśniowe i mam wrażenie, że one bardziej pasują do tych oryginałów baśni, czyli tych znacznie mroczniejszych wersji, znacznie bardziej krwawych, gdzie śmierć jakby nie była tabu, powiedzmy. Teraz to wszystko jest tak spłycane, takie cukierkowe, żeby to bezpieczeństwo psychiczne dzieci i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest złe, natomiast mam wrażenie, że te baśnie kiedyś, te w oryginale były bardziej wartościowe i dosadniejsze po prostu, lepiej się potrafiły wryć w serce i tak właśnie jest w tym przypadku, bo naprawdę kilka z tych opowiadań, wszystkie są świetne, natomiast kilka zdecydowanie w to serce mi się wryło i wryło mi się również w pamięć i zostanie ze mną na długo. Zresztą same opowiadania też są oparte na tych właśnie baśniach, takich jak Dziadek do orzechów, czy tutaj Kopciuszek troszkę, tylko właśnie w takim innym podejściu zupełnie, w takim z zupełnie innej strony i muszę szczerze powiedzieć, że zaskakiwały mnie nawet na tej warstwie fabularnej, gdzie no, będąc czytelnikiem po prostu zazwyczaj próbujemy przewidzieć zakończenie, szczególnie jeśli czytamy dużo, no to mamy jakby szeroki wachlarz możliwości, szeroki wachlarz porównań, no po prostu łatwiej nam jest przewidzieć, jaki tutaj zabieg mógł autor zastosować. W tym przypadku często się dziwiłem, więc to zdecydowanie na plus. Kolejną rzeczą jest zdecydowanie oprawa graficzna. Poza tą piękną okładką w środku również znajdują się ilustracje i to nie byle jakie ilustracje, bo one rozwijają się wraz z postępem fabuły. Tutaj na przykład, o, widzicie. I to jest świetne, dlatego że te ilustracje nawiązują bezpośrednio do tych opowiadań, rozwijają się wraz z nimi i często są modyfikowane też. Tam gdzieś jakiś element się zmienia, kiedy po prostu następuje to zaskoczenie gdzieś, czy w samej fabule, nie? Albo czasami jest taki trochę foreshadowing, że tutaj już nam się obrazek zmienił, a fabularnie jeszcze nie i się zastanawiamy, o co może chodzić. Tutaj jakby dużo jest tych domysłów i czerpie się dużą satysfakcję z tego, jeśli ten domysł faktycznie się sprawdził, jeśli się zauważyło tą zmianę, jeśli tutaj zwróciło się uwagę na ten szczegół, który mógł podpowiedzieć, jak ostatecznie ta historia się zakończy. Więc to jest naprawdę świetne, zarówno pod względem fabularnym, pod tą wartościową częścią, te wartości, które ze sobą niesie, jak i graficzną, bo nie mamy tylko jakby tego aspektu, że czytamy, ale mamy również tą oprawę graficzną, wizualnie widzimy rozwój historii i to zawsze jak mamy więcej niż jeden bodziec, to po prostu jakoś tak żywiej jest nam to w stanie wyobrazić, przynajmniej ja tak mam. Więc jeśli ktoś nie czytał, jeśli ktoś jest negatywnie nastawiony powiedzmy do twórczości Leigh Bardugo, bo na przykład zaczął od tej trylogii Griszy, no to myślę, że tutaj mimo wszystko warto spróbować, dlatego że no Grisha jakby generalnie jest słaba pod tym względem literackim. Tutaj jakby naprawdę, naprawdę polecam, bo to jest świetny, świetny kawałek książki. Także polecam zdecydowanie i przechodzimy teraz do kolejnej książki. Gdzieś tak w połowie grudnia stwierdziłem, że nie ma co się już dłużej ociągać. Trzeba w końcu zacząć czytać po angielsku, że to jest ten moment, to jest ten punkt w moim życiu, że ja muszę przeskoczyć z tego ciągłego czytania po polsku na angielski, żeby się rozwijać, żeby poznawać historię szybciej, żeby dostawać kontynuację szybciej i generalnie no, same plusy z tego są, żeby rozwijać język, chociażby pod tym względem, żeby był płynniejszy, żeby czytać płynniej, potem mówić płynniej, bo to wszystko, kontakt z językiem zawsze się przekłada na nasze umiejętności. I na pierwszy ogień postanowiłem sobie wziąć Looking for Alaska, które jest jedną z ważniejszych książek dla mnie generalnie w życiu, dla młodego mnie w szczególności. Wiąże się z tym wiele wspomnień z tą książką, wiele takich istotnych momentów w moim życiu, dlatego stwierdziłem, że od niej chcę zacząć. Poza tym no, czytałem ją po polsku, więc w miarę kojarzyłem, jak ta fabuła się tam rozwija, jak postępuje, natomiast czytałem to na tyle dawno, że nie kojarzyłem już dosłownych tam fragmentów, żeby sobie po prostu nie dopowiadać, tylko faktycznie czytać po angielsku. I muszę przyznać, że w oryginale czytało mi się to jeszcze lepiej. Dodatkowo wybrałem sobie młodzieżówkę, żeby ten język nie był aż tak skomplikowany. Troszkę się przeliczyłem, bo faktycznie John Green używa tutaj, jak na młodzieżówkę, myślę, całkiem takich wyrafinowanych, sophisticated, można powiedzieć, wyrażeń czy słów, więc czasami do słownika musiałem sięgnąć. Natomiast szczególnie, że ja mam takie podejście, że chcę rozumieć całe zdanie w taki sposób, w jaki autor próbuje je przekazać. Nie zadowolę się takim domysłem, że a może tutaj o to chodzi, że to słówko pewnie znaczy to nie. Ja wolę, jak nie wiem, to wolę sprawdzić, dlatego że ja no, generalnie potrafię mówić po angielsku całkiem nieźle. I tutaj no, to jest kwestia już takiego doszkalania, że jeśli nie znam słówka, no to chcę je faktycznie poznać. Nie czytam tylko po to, żeby poznać historię, czytam także po to, żeby poznać słówka bardziej właśnie chociażby wyrafinowane, takie rzadziej używane.
Żeby bogacić to słownictwo. No i bardzo przyjemnie mi się czytało. Alaskę wiele z niej wyciągnąłem, zarówno emocjonalnie, bo to jest bardzo ważne, jak już wspominałem, dla mnie książka tutaj jakby odczucia miałem niemalże te same, więc to nie jest kwestia wieku. Może za 20 lat mi się zmieni, natomiast teraz faktycznie ta różnica powiedzmy 5 czy 6 lat nie zmieniła we mnie za wiele i nadal bardzo przeżywałem to, co się tam działo, nadal to na mnie oddziaływało, więc myślę generalnie bardzo pozytywny odbiór i jeśli chodzi o język, i jeśli chodzi o fabułę. Także jeśli nie czytaliście Looking for Alaska czy Szukając Alaski, to ja bardzo polecam. Dalej chciałem iść za ciosem, więc na przełomie grudnia i stycznia zabrałem się za Serpent and Dove, czyli moją drugą książkę po angielsku. Serpent and Dove wyjdzie w czerwcu nakładem wydawnictwa Winidia i o tej książce mówiłem już na kanale zdecydowanie więcej, tutaj będziecie mieli link do recenzji, natomiast ja muszę powiedzieć, że no naprawdę dobrze zacząłem ten rok i dobrze zacząłem to czytanie po angielsku, w sensie na dobre tytuły trafiałem, bo tutaj język faktycznie również jest dosyć skomplikowany, czasami znacznie częściej niż w Alasce musiałem tutaj zerkać do słownika, natomiast te słowa często się powtarzają, więc jakby łatwo się wdrożyć, łatwo się zapamiętuje, tak, bo się powtarzają, 3 razy sprawdzimy to słówko i za czwartym razem już zapamiętamy, więc tutaj na przykład to jest dobrym przykładem na naukę języka z mojej strony, bo miałem na przykład, wiecie, wyrazy, które brzmią podobnie, ale znaczą zupełnie coś innego i tak 4 razy każdy z nich się powtórzyło, więc teraz je rozróżniam. Takie tutaj moje wrażenia i takie lekcje wynoszę. Poza tym sama książka też jest naprawdę świetna. Nie będę tu się długo rozwodził. Generalnie jest o związku wiedźmy i łowcy wiedźm i to jest związek taki bardzo oparty na kontradykcjach, na przeciwieństwach i po prostu jest to jedna z lepszych historii miłosnych, takich no powiedzmy nadal młodzieżowych, które czytałem od bardzo dawna. Świetnie się przy niej bawiłem, jest dużo śmiechu, postacie są naprawdę wyraziste i bardzo charakterystyczne i no, Ja się zakochałem po prostu, zarówno w Reedzie, jak i w Lou, czyli głównych bohaterach. I mówię, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, no to macie tutaj link do recenzji szerszej. Tam opisuję każdą wadę i zaletę tej książki, a zalet jest naprawdę sporo, więc sięgajcie, jeśli macie okazję. No i tak się złożyło, że oprócz tego, że rozpocząłem tak dobrze ten 2020 rok, styczeń okazał się również bardzo wdzięczny pod względem recenzji, bo na trzy książki, które przeczytałem, dwie z nich postanowiłem zrecenzować. Pierwszą było oczywiście wcześniej wspomniane Serpent and Dove, drugą natomiast Vengeful Victorii Schwab, również od wydawnictwa Winidia. I muszę przyznać, że Vengeful podobało mi się znacznie bardziej niż Vicious. Vicious generalnie też jest bardzo dobrą książką, natomiast Vengeful tutaj jest zdecydowanie pełniejsza, ciekawsza, widać tutaj rozwój po prostu autorki, widać rozwój jej warsztatu, widać, że próbuje naprawiać troszkę błędy, które popełniła w pierwszym tomie i które jakoś tam mi przeszkadzały. Szerzej o tym w recenzji, do której również macie tutaj odnośnik. Jeśli ktoś nie widział, to zachęcam. No i generalnie Vengeful, o tym również mówię w tamtej recenzji, dało mi wszystko to, czego zabrakło mi w Vicious, tego, czego Vicious nie było mi w stanie dać. Tutaj postacie są zdecydowanie bardziej wyraziste, stare postacie się rozwijają, nowe dodają tej takiej żywotności troszkę serii, prawda, ożywiają ją i przez to czyta się ją przyjemnie, jest taka świeższa, bo nie mamy ciągle tego samego. No i generalnie tutaj o niej mogę w zasadzie mówić w superlatywach, bardziej jakby te wszystkie negatywne rzeczy odnoszą się raczej do tych błędów popełnionych w przeszłości, które tutaj Vengeful naprawia. Więc jeśli macie okazję i jeszcze nie czytaliście, to warto sięgnąć. Szczególnie jeśli Vicious aż tak wam nie podeszło, myślę, że Vengeful podejdzie wam znacznie bardziej. No i przyszedł czas na ostatnią książkę w tym podsumowaniu. Ja przez większość stycznia i początek lutego byłem niezwykle zajęty sesją, więc jedyne co czytałem to tak naprawdę notatki i książki do egzaminów. Szczęśliwie udało mi się piątą sesję w życiu zaliczyć i to zaliczyć całkiem nieźle. Natomiast zaraz po jej zakończeniu, a w zasadzie jeszcze w trakcie, natomiast po tych najcięższych egzaminach sięgnąłem po książkę, której jakby tak czułem potrzebę od gdzieś tak połowy stycznia, żeby po nią sięgnąć. I jest to Blask Fantastyczny Terry'ego Pratchetta. Generalnie jakby nie czułem potrzeby, żeby sięgnąć konkretnie po ten tytuł, natomiast czułem, że potrzebuję czegoś lekkiego i czułem, że ten pratchettowski humor, ten świat, z którym ja miałem okazję spotkać się wcześniej tylko raz, przy okazji właśnie Koloru Magii, czyli pierwszego tomu, rozpoczynającego całą tą sagę świata dysku. I no, ten humor mnie zachwycił, ta lekkość, z jaką te historie są opowiadane, to podejście, spojrzenie na świat autora jest niesamowite i ja Terry'ego Pratchetta i Pratchettowski generalnie humor, podejście do świata, światopogląd bardzo szanuję. Odrobinkę się utożsamiam, to znaczy w zasadzie bardziej niż odrobinkę. No i Blask Fantastyczny był taką moją odskocznią, takim momentem, żeby się zresetować, żeby w końcu odpocząć po tych trudach sesji i muszę powiedzieć, że no spełnił swoje zadanie w 100%, dostarczył mi dokładnie tego, czego oczekiwałem, zaspokoił takie moje wołanie serca o trochę ulgi, prawda, o tą lekkość. I dostałem to, świetnie się bawiłem przy tej lekturze, jakby jeśli ktoś nie zna pratchettowskiego stylu i tak dalej, a na pewno myślę, że gdzieś tam się spotkał, bo cytaty Pratchetta są po prostu zawsze, gdzieś na wallu waszym facebookowym, czy gdzieś na Instagramie na pewno mieliście styczność, ktoś gdzieś w opisie zacytował, czy ktoś gdzieś faktycznie wypowiedział jego słowa. I no myślę, że on ma takie bardzo właśnie charakterystyczny, jego łatwo jest cytować, może tak, jego łatwo jest cytować, bo rzuca takimi prawdami życiowymi troszkę nieoczywistymi i w taki zabawny sposób, pod takim zabawnym kątem patrzy na rzeczywistość i myślę, że jeśli ktoś potrzebuje odpoczynku takiego mentalnego, czy miał ciężki tydzień, to Pratchett jest po prostu idealny i pod tym względem Blask Fantastyczny zaspokoił mnie po prostu całościowo w 100%, więc tak w ten sposób właśnie zakończyłem czytelniczo styczeń i bardzo się cieszę, że w ten sposób go zakończyłem, bo dzięki temu teraz jestem jakiś taki spokojniejszy, szczęśliwszy i generalnie zadowolony. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę czy jakiegoś miłego komentarza. Możecie tutaj skomentować, czy czytaliście jedną z tych książek, które również ja czytałem, albo czy polecacie mi jakieś inne, czy szczególnie z tego świata dysku. Jeśli macie jakieś ulubione tytuły, to bardzo chętnie się zapoznam, bo mam teraz taką potrzebę po przeczytaniu Blasku Fantastycznego, żeby sięgnąć po coś jeszcze. Na pewno po Morta sięgnę, bo śmierć u Pratchetta jest wykreowana niesamowicie i ją uwielbiam.
Natomiast jeśli macie jakieś inne warte polecenia tytuły, to oczywiście również chętnie się zapoznam. To by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia i cześć.